Czym jest biała lista V A T i czy powinienem na niej być? I czy powinienem się nią przejmować? Zapraszam. Biała lista V A T obowiązuje od dwa tysiące dwudziestego roku, od pierwszego stycznia dokładnie, i wprowadza dla przedsiębiorców nowy obowiązek. Obowiązek weryfikowania, czy numer rachunku, na który mam zapłacić pieniądze z tej faktury, którą otrzymałem, znajduje się na białej liście V A T. Więc wchodzę sobie tutaj na wykaz podmiotów zarejestrowanych jako podatnicy V A T. To jest właśnie ta biała lista V A T, podlinkujemy w opisie tego filmu. Wpisuję na przykład N I P mojego kontrahenta i patrzę, jaki numer rachunku tutaj jest wpisany. Może nie być żaden, ale jeśli jest jakiś, to muszę sprawdzić, czy ten numer rachunku to jest ten sam numer, który mam na fakturze. Jeśli jest to ten sam numer, to wszystko gra, wszystko jest w porządku, nie muszę się niczym przejmować. Natomiast jeśli to nie jest ten sam numer, to w przypadku, jeśli kwota na fakturze jest wyższa niż piętnaście tysięcy złotych brutto, czyli razem z V A T-em, to nie będę mógł takiej faktury zaliczyć w kosztach i na dodatek będę jeszcze solidarnie odpowiadał za zobowiązania podatkowe V A T mojego kontrahenta. I tak samo działa to w drugą stronę. Jeśli my wystawimy komuś fakturę na więcej niż piętnaście tysięcy złotych brutto i naszego rachunku nie będzie na białej liście, albo na białej liście będzie inny rachunek niż na fakturze, którą wystawiliśmy, to tak samo osoba, nasz kontrahent, nasz klient nie będzie mógł takiej faktury odliczyć w kosztach i będzie odpowiedzialnie, solidarnie odpowiadał za nasze zobowiązania V A T. Co trzeba zrobić, żeby na tej białej liście być? Po pierwsze, trzeba mieć konto firmowe, dlatego że tylko konta firmowe mogą być wpisane na białą listę. Konta prywatne nie mogą być tutaj wykorzystywane. Jeśli nie mamy jeszcze konta firmowego i chcemy takie założyć i już założymy, to pamiętajmy o tym, że musimy jeszcze zaktualizować nasz wpis w C I D G, dlatego że dopiero aktualizacja wpisu w C I D G dopisze nasz nowy rachunek firmowy do białej listy. Jeśli macie pytania odnośnie białej listy albo konta firmowego, piszcie śmiało w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym filmie. Zapraszam serdecznie.